Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Justyna Trela i we współpracy z marką TENA Polska zapraszam Was, kochani opiekunowie, na kolejne spotkanie, w którym zaproponuję Wam kilka ćwiczeń, które mam nadzieję pomogą Wam w codziennym funkcjonowaniu, oderwaniu się od tej trudnej rzeczywistości i ciężkiej pracy, jaką wykonuje się na co dzień. Dzisiaj przygotowałam dla Was taki zestaw, który będzie w pozycji stojącej. Ma zaangażować nam górne partie ciała, może być to forma rozgrzewki albo po prostu takiego dynamicznego rozciągania, takiego ruchu, który troszeczkę zmobilizuje odcinek piersiowy naszego kręgosłupa do pracy. No i dzięki temu mam nadzieję oczywiście, że poczujecie się lepiej i łatwiej będzie Wam pokonywać trudy dnia codziennego. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zaczniemy w lekkim rozkroku. Ustaw stopy szerzej niż biodra, połóż dłonie na biodrach i pobalansuj na początek z jednej nogi na drugą, czyli przenosisz ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Staraj się w trakcie ćwiczeń oczywiście utrzymać prawidłową postawę ciała, czyli wyprostuj plecy, wyciągaj się przez czubek głowy do góry, do sufitu i tylko ciężar ciała z nogi na nogę. Zaczniemy jakieś ruchy ręką. Lewa ręka, lewa ręka pracuje do prawego kolana i od tego prawego kolana w górę po przekątnej. Na razie spokojnie. A teraz spróbuj troszeczkę mocniej. Jeżeli możesz popatrzeć za ręką, to śmiało. Wtedy zawsze zakres ruchu będzie większy. Cztery, jeszcze trzy, dwa, ostatni. Pracuj teraz na wysokości barków ręką, czyli ręka na siebie i za plecy, na siebie i za plecy. Pamiętaj, żeby nie ćwiczyć z bólem. Słuchaj, co ci podpowiada ciało. A teraz spróbuj dodać rotację, czyli popatrz za ręką. Popatrz za ręką. Za plecy. Jeszcze cztery. Mocny wymach. Trzy. Dwa. Ostatni. A teraz ruch ręki do góry. W górę. Śmiało. Machnij w górę ręką. Machnij. Jeszcze trzy.
Dwa. Ostatni. Spróbuj teraz oderwać prawą stopę, kiedy wykonujesz wymach. Czyli będzie chwila takiego balansu na jednej nodze. Mocny wymach i odrywam stopę. Cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Super, dołożymy drugą rękę i razem ramiona. Machnij śmiało. Machnij śmiało. Cztery jeszcze. Trzy, dwa. Ostatni raz. Ruch ramion w górę nad głowę. Do góry. Nie wyginaj pleców, to jest praca ramion tylko. Sięgnij wysoko. Machnij mocno w górę. Cztery. Trzy razy. Jeszcze dwa. I ostatni. Luźno. Obie stopy mają kontakt z podłogą. I zmieniamy rękę, czyli teraz lewa ręka na biodro, prawa pracuje do kolana lewego i od kolana w górę po przekątnej. Na razie popracuj nad torem ruchu. Mhm, jeszcze. No a teraz spróbuj troszeczkę mocniej, jeżeli możesz popatrzeć za ręką i nie kręci ci się w głowie, no to śmiało. Cztery, trzy, dwa. Ostatni. Na wysokości barków. Pracujemy ręką na siebie i za plecy. Mobilizujemy ramiona do pracy w pełnym zakresie we wszystkich kierunkach. I dodamy rotację. Popatrz za ręką. Popatrz za ręką. Jeszcze cztery, trzy mocne wymachy. Dwa. Ostatni. A teraz ruch ręki w górę nad głowę. Do góry. Do góry. W górę. Machnij. Cztery, trzy, dwa. Ostatni. Odrywamy stopę. Lewa stopa się podnosi tak naturalnie, kiedy ręka wykonuje wymach. I jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni. Dołóż drugą rękę. Razem ramiona. Razem ramiona. Stopa się dalej podnosi. Cztery jeszcze. Trzy, dwa. Ostatni. I ruch ramion w górę nad głowę. Do góry. Do góry. W górę nie wyginają się plecy. Obszerny zakres ruchu ramion. Trzy. Jeszcze dwa. I ostatni raz. Luźniutko. Luźniutko. Luźno. Połóż dłonie na biodrach. Rusz troszeczkę teraz samymi nogami. Skieruj. Unieś nogę w kierunku pośladka. Pięta do pośladka. Pięta do pośladka. Po cztery, trzy, dwa. Ostatni. A teraz podnieś kolano do góry. Może być niżej, ale śmiało. Może być też wysoko. Tak jak czujesz, jak jest Ci wygodnie, komfortowo. Cztery, trzy, dwa. Ostatni. Wrócimy do ruchu pięta do pośladka. To co pomieszamy teraz, poprowadzimy sobie przeciwną rękę w kierunku pięty, czyli spróbuj dotknąć przeciwną ręką do pięty. Widać? Widać? Pięta, ręka, dłoń, prawa, lewa, prawa, lewa. Ok, idzie? Mam nadzieję, że się udaje. To teraz spróbuj podnieść kolano i przeciwną dłonią dotknąć do kolana. To łatwiejsze chyba, co? Ale mam nadzieję, że tam to też wyszło. I jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni. Spróbujemy jeszcze raz pięta. Pięta, dłoń, pięta, dłoń. Prawa, lewa, lewa, prawa. Super. Wychodzi. Mhm. Ostatni. I dłoń do kolana. Hop. Dotknij. Dotknij. Może być wysoko. I obszerny zakres ruchu ramion. Cztery, trzy, dwa. Ostatni. Zatrzymujemy się. Zatrzymaj się w tym lekkim rozkroku. Rozciągniemy boki ciała. Rozciągnij bok ciała i wróć. I druga strona. Rozciągnij i wróć. Nie wypychaj bioder. Sięgnij ręką i wróć. Zrobiło się troszkę cieplej. Mam nadzieję, że Tobie też. Ok.
A następnie ustaw stopy na szerokości bioder. Szukamy punktów podparcia. Kość śródstopia pod paluchem, zewnętrzna krawędź pięta. Pamiętacie o tym z poprzednich naszych spotkań? Proste plecy, guzy kulszowe delikatnie w stronę pięt, czubek głowy wyciąga się w górę do sufitu, brzuch napięty. Otwórz ramiona, zrób wdech, skrzyżuj z wydechem. Wdech i wydech. I jeszcze. Ostatni raz. I dziękuję serdecznie za dzisiaj. To wszystko, co przygotowałam. Mam nadzieję, że ten zestaw Wam się podobał i udało Wam się troszeczkę rozruszać. Do zobaczenia następnym razem.